Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do dziewiątego odcinka z serii Sąsiedzi z piekła rodem, tak więc zaczynajmy od oświecenia. Sąsiadowi nie udało się jeszcze zyskać przychylności Olgi, a troskliwa opieka mamuśki zaczyna mu wyraźnie doskwierać. Niestety całą złość sąsiad przelewa na Bogu ducha winnego słonia, ale biedne zwierzę ma tajemniczego obrońcę, który już planuje zemstę. Dobra, bierzemy jeża morskiego. Idziemy sobie do góry. I co tutaj mamy? Miska na jałmużnę, gdzie jest kość. I w sumie to tyle, tak? Nic tutaj więcej nie ma. Teraz przechodzimy na dół, gdzie mamy kolejne rzeczy. Kij do krykieta. Olejek do opalania również. I w sumie na razie to tyle. Tu mam jeszcze biustonosz Olgi. Poczekajmy chwilę teraz. Mamuśka niech zaśnie. Także chwilka. Dobra. Pamiętać o skradaniu się. I to tyle stąd. Dobrze. No to tak, co możemy teraz zrobić? Mamy tutaj zawór jakiś. Biustonosz może tutaj? Nie? Olejek, kij do krykieta? Melonowa katapulta. O tak?
I to by było tyle z tego. Tutaj może jeż morski. Tak? Coś jeszcze może? Nie. Dobra, bierzemy jeszcze raz jeża. Tutaj coś trzeba z tym zrobić. Może podbierakiem? Tak. Spróbujmy to zrzucić. I mamy narzędzia. Dobra, obcęgami teraz tutaj możemy zaworek odkręcić. I mamy tutaj ośmiornicę. Tutaj na pewno będzie to. Dobra, schodzimy. Co mogę z tą katapultą zrobić? Dobra, zobaczymy zaraz. Może tutaj coś jeszcze podmienić? Tak. I damy może combo. Dlatego też jeszcze jeża morskiego tutaj damy. Nie? Na trampolinę może teraz coś. Tak. I zobaczymy zaraz, co tutaj będziemy mogli jeszcze zrobić. Nie wiem, co z katapultą w sumie zrobić. Nie wiem, gdzie dać tego melona.
W ten sposób to mamy zrobić. Dobra, to teraz już wszystkie psikusy na pewno mamy tutaj zrobione. Także wystarczy tylko obserwować tutaj sąsiada. Sąsiad za burtą. Przedostatni etap podróży obfituje w wydarzenia. Mamuśka bez przerwy uskarża się na hałas. Tymczasem sąsiad wziął pod lupę środki bezpieczeństwa na naszym statku. Wkrótce Woody wybije mu z głowy pojęcie bezpieczeństwa. Dobrze, gdzie jest sąsiad? U góry. Możemy chyba zejść sobie na spokojnie tutaj i zobaczyć, co mamy w tym miejscu. Komoda, gdzie możemy coś zabrać. Tylko co? Pieniążka. Mamy również tutaj jakąś kiełbaskę. Obraz. Dobrze. I na razie to tyle. Chyba muszę szybko uciekać stąd.
O, udało się. I uciekamy. Bo mało brakowało. Teraz tutaj coś mamy jeszcze. Butla ze sprężonym powietrzem, a tu możemy się schować na leżaczku, dobrze. Także szalupa. Co możemy do szalupy dać? Jak na razie to raczej nie mamy tutaj nic, co byśmy mogli podrzucić. Yy, tutaj dajmy... Nie, kuleczki nie, może... O! Butlę większą. Tutaj dajmy te kuleczki. Nie. Osprzęt do nurkowania. Co tutaj możemy dać? A wiem już. Coś tutaj jeszcze z torbą można zrobić. Dobra, uciekajmy. Bo czasu nie ma. I mamy butlę dużą, dobrze. A wiem, co teraz już tutaj zrobić. To bierzemy tą dużą butlę tu. Tak. Tu mamy jeszcze telefon. To teraz jest idealny moment. Także wychodzimy. Tutaj tak. Może tu... Kurczę. Uciekajmy. Bo nie mamy czasu. Tutaj coś wypadałoby zrobić jeszcze z wędką. Dobra. Z tym coś by można było zrobić.
Coś gdzieś jeszcze na pewno bym mógł wziąć. Tutaj coś? Może kiełbaska? Nie. Yy. Na dole może coś jeszcze, kurczę, jest. Czego nie zauważyłem. Pieniążek kolejny, czyli na pewno można coś tutaj zrobić. Torba mamuśki. Nie wiem, co właśnie z tą torbą. Co tutaj jest do zabrania? Nic. Coś tutaj, kurczę, brakuje. Szalupa. Tutaj mamy te kuleczki. I cały czas mi brakuje czegoś, co bym mógł tutaj zrobić. Także patrzę tutaj jeszcze, się rozglądam i kurczę... No tutaj nic nie ma. Na talerzyku ani nic. Może obraz? Też nic. Komoda. Już to mam. I tyle z tego. Tu nic innego takiego nie ma. Też tutaj wszystko jest. Gdzie kiełbasy? A może po prostu na psie? Dobra, teraz już wszystko wiem. Wszystko ma już sens.
Zadzwońmy sobie. Nie zdążymy. Bym do niego zadzwonił i... Dobra, na razie się schowajmy. I teraz przechodzimy od razu tutaj, gdzie pilnikiem zaznaczamy sobie publikację inaczej. Robimy tak. Może pieniążek tutaj? I uciekamy. No. I ostatni żarcik to telefon. Wystarczy tylko zadzwonić. Tak. Mamuśka wstaje. I jak się zawróci monetę do telefonu. I koniec wtedy.
Akcja! Viva Mexico! Mamuśka podziwia uroki starożytnych świątyń, a sąsiad jak zwykle włóczy się po okolicy. Organizatorzy wycieczki przygotowali wiele atrakcji dla żądnych wrażeń turystów. Od skoków do wody po huśtanie się na linie. Strzeż się jednak, aktywny wypoczynek niesie ze sobą wiele niebezpieczeństw. Kościotrup. I mamy tutaj zadzerwiały sztylet. Dobrze, tu możemy się schować w razie czego. Tu możemy już przejść. Automat na monetę. Czy możemy coś tutaj z tym sztyletem? Na przykład nie. Tu mamy papuszkę, coś z nią na pewno będziemy mogli zrobić. A tak nic na razie tutaj nie zrobimy. Mamuśka idzie, sąsiad również. Dobra. I teraz pora na nas. Bierzemy co tutaj możemy. Tutaj możemy się również schować w razie czego. Gniazdo na papugi. Linka. Trzeba się schować. Mamy jeden rubin. U góry mamy łom oraz mamy jeszcze yy, kukurydzę. Dobra, teraz możemy na spokojnie sobie tutaj wejść. Bierzemy tą kukurydzę i bierzemy ten łom. I będziemy zaraz kombinowali, co tutaj możemy z tym zrobić. Mamuśkę będzie trzeba tutaj jakoś ominąć. Tu mamy farbę, tak. Sąsiad idzie do góry. I to idealna okazja, żeby teraz powłóczyć się troszkę po dole.
Może tutaj łom? Tak. I mamy dynamit. Dobrze. Tu mamy jeszcze właśnie puszkę z farbą. To będę wiedział, co tutaj raczej zrobić. Tylko czekajmy, aż sąsiad sobie pójdzie. Na razie idzie się pobawić na yy, byczku. I wtedy my idziemy tutaj do góry. Tylko uważać na mamuśkę. Mamuśka teraz tu idzie. I mamy tak, cygaro. I mamy farbę. To szybko po farbę pójdziemy. Musimy to zrobić w miarę szybko. Wszystko. To robimy to. Tak. I farbę tutaj. I wychodzimy. Dobrze. I teraz ten byk. Co z tym bykiem możemy zrobić? Może jakiś łom tutaj? Albo kukurydzę? Coś z sztyletem tutaj? Nie. Jak na razie nic z tym nie możemy zrobić. Mechaniczny byk. Dobra, coś lepkiego. I coś jeszcze może? Nie. A na tym ptaszku może coś teraz. Tak. I coś jeszcze na pewno. Tylko co konkretnie? Dobra, idziemy do góry. Trzeba uciekać? Ja sobie w międzyczasie tutaj już przygotuję jeden rubin. Tak. I póki co mamuśka na razie jest na dole, to czekajmy.
I używajmy łomu teraz tu. O, i mamy monetę. Coś podciąć? Nie. Drugi tutaj. Tak. Mamy monetę dodatkową teraz. Tutaj nic z tym nie możemy zrobić. Dobra, to się schowajmy. Tutaj są kolejne pieniążki. Teraz tak, będziemy musieli i tak iść po y, kolbę kukurydzy. Tak więc tu odpływamy w ten sposób. Tu mamy jakieś monety jeszcze, dodatkowe. W razie czego. Ale chyba nam nie będą potrzebne. Chociaż tutaj by coś trzeba było zrobić jeszcze. Na pewno tu coś da się zrobić, tylko jeszcze nie wiem co. Chociaż poczekajmy chwilę. Dobra. Zardzewiały, ostrze jest potępione. Dobra, to schodzę na dół. I już wszystko teraz wiem. Na papugę. Ostrym sztyletem teraz przeciąć tą linę i tyle. No i można się schować.
Obserwujmy jeszcze. Sąsiad idzie sobie teraz do góry jeszcze. I potem czeka go niemiła niespodzianka. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!